Cześć, witajcie. Na dzisiejszym filmie opowiem o woreczkach strunowych oraz o planach inwestycyjnych na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. A więc jak zainwestować pieniądze w monety obiegowe o stanie menniczym. Słuchajcie, zakupiłem sobie przykładowo jeden grosz, dwa grosze, pięć groszy, rocznik dwa tysiące dwudziesty, sto sztuk w woreczku. Zacznijmy sobie. Tutaj y, woreczek jeden grosz dwa tysiące dwudziesty zakupiłem za cztery złote. Tutaj macie napisane. Te woreczki są tak robione w mennicy. jeden grosz dwa tysiące dwudziesty, koszt cztery złote na internecie. Pewno można i taniej. Słuchajcie, czyli przebicie trzy złote na sam start. Wiadomo, ktoś musi zarobić. Tutaj mamy dwa grosze, czyli dwa złote, bo sto sztuk jest w woreczku. Zapłaciłem za to sześć złotych za ten woreczek. Oraz pięć groszy, sto sztuk stan menniczy. Zapłaciłem za to dziesięć złotych, czyli razem za cały zestaw sześciu woreczków czterdzieści złotych. Nominalnie to jest warte szesnaście złotych, a więc dwadzieścia cztery złote więcej zapłaciłem. Miałem jechać do banku N B P, ale czasowo oraz z tego co wiem coraz rzadziej chcą wydawać te pieniążki, więc mógłbym zajechać i odbić się po prostu od drzwi i nie dostać. Nie wiadomo jak z powodu tego wirusa, czy są w ogóle osoby postronne wpuszczane do N B P, do tego banku głównego tam w Katowicach, jak ktoś tam mieszka, to wie gdzie. Więc bezpieczniej mi było to zakupić przez internet. No i mam nadzieję, że to inwestycja na lata. Takie woreczki się kupuje co roku. Mennica Polska Warszawska. No i chowie się. Jeżeli okaże się, że któryś rocznik był rzadki, mało sztuk zostało wybite, wtedy mamy mieć możliwość zysku w przyszłości. A jeżeli sztuk było więcej, no to tylko jest to kwestia zbierania woreczków. No i może kiedyś sprawi nam to większą radość. Jeżeli mielibyście chody gdzieś i załatwić sobie taki woreczek po cenie nominalnej, no bo w banku wymieniane jest jeden do jeden. Dajecie jeden złoty, dostajecie woreczek jeden grosz, dajecie dwa złote, dostajecie woreczek dwa złote i tak po kolei aż do pięciozłotówki. No i Wiadomo, te większe nominały macie na tych większych nominałach zawsze większe przebicie, one więcej kosztują. Jeżeli piątka, bo okazuje się, że moneta pięć złotych dwa tysiące dwadzieścia prawdopodobnie ma niski nakład, to więc taka piąteczka w przyszłości na pewno będzie dużo, dużo więcej warta. To jest taki sposób bardzo znany już od dawna na, na kolekcjonowanie. Zbieramy woreczki mennicze, no i zatrzymujemy sobie, bo jest to dobry środek lokaty kapitału. Oczywiście, jeżeli mielibyście tych woreczków sporo i z każdego rocznika i każdego <laughs> nominału, to musielibyście bardzo dużo miejsca zarezerwować w domu. Wagowo też to jest ciężkie i musielibyście się dobrze logistycznie z tym rozegrać. No bo dajmy na to, w roku dwa tysiące dwudziestym wyszedł każdy nominał. Ka-, chcielibyście mieć po dwa woreczki, no bo wiadomo, zachować jeden dla siebie, jeden woreczek zachować na wymianę. No to wtedy wyobraźcie sobie, ile tych woreczków od roku dziewięćdziesiątego mielibyście już w domu, nie? Także tak wygląda plan inwestycyjny na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Kupić z każdego nominału po dwa woreczki. Czy mi się to uda? Czy znajdę na to chęci? No to zobaczycie w następnych odcinkach. Ale ja mam taki plan, żeby sobie zakupić. Z tego co wiadomo, jak już powiedziałem, pięć złotych i jeden złoty jest najrzadsze póki co. No bo N B P jeszcze może końcówką roku, a nawet początkiem wybić z datą dwa tysiące dwudziestego. Przecież wiecie, że tak się zdarzało. Były monety bite z rokiem na przykład czterdzieści dziewięć, a moneta była bita wcześniej. Tak samo inne roczniki. Zdarzały się takie sytuacje, że jeszcze na wiosnę może N B P dobić, ponieważ teraz nie mają mocy przerobowych, biją monety okolicznościowe, bądź N B P bije też dla innych państw monety, więc nasze dopiero może zacząć dobijać, dlatego na przykład piątki jest mało na rynku. Co do ilości i nakładów, to pewno dopiero końcem wiosny dwa tysiące dwudziestego pierwszego będziemy wiedzieć dokładnie, ile i czego wybito. Jeżeli ktoś ma jakieś informacje na temat nakładów, to bardzo proszę o link pod filmem. Ja Wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się i do następnego. Hej!